Jeszcze chyba nigdy nie było tak łatwo jak dziś wejść na rynek ze swoim produktem, ale chyba też jeszcze nigdy nie było tak trudno jak dziś tego produktu sprzedać. Miliony rzeczy walczą o twoją uwagę, mówiła kiedyś jedna z bardzo udanych reklam pewnej platformy e-commerce. Dzisiaj to już nie miliony, ale miliardy. Co mam zatem zrobić, jeżeli mam świetny pomysł, umiem wprowadzić produkt na rynek? Problem polega na tym, że kiedy wszyscy moi znajomi już produkt kupili, to popyt się skończył. Czy żeby ruszyć do przodu, wystarczy przeczytać książkę Marka 5.0. Człowiek i technologie. Jak tworzą nowe wartości Jacka Kotarbińskiego. To jest program Pieniądze z papieru, program o książkach o biznesie, finansach i ekonomii. I dzisiaj przedstawię Państwu książkę Marka 5.0. Przedstawię razem z autorem tej książki, czyli Jackiem Kotarbińskim, doktorem inżynierem Jackiem Kotarbińskim, marketerem, rynkologiem, doktorem ekonomii, absolwentem MBA, inżynierem. Całkiem wymieniam te tytuły, bo to całkiem egzotyczne połączenia, jeśli chodzi o marketing. Oraz autorem licznych książek chętnie czytanym przez te osoby, które chcą poznać tajniki marketingu. Dzień dobry, panie Jacku.
Dzień dobry, panie redaktorze, dzień dobry państwu.
Cieszę się, że możemy tym razem rozmawiać o pańskiej książce.
Miło mi bardzo.
Strasznie biegnie ten marketing, strasznie goni. To już piąta generacja marketingu. Dlaczego on tak biegnie?
No, przede wszystkim biegnie dlatego, że zmiany w zachowaniach jak gdyby klientów są naprawdę duże. Szczególnie ten obszar marketingu przyspieszył po roku 2000, czyli w zasadzie cezura świata technologicznego. Później mieliśmy rok 2010 i sytuację, w której media społecznościowe okazały się no, niekoniecznie zabawką dla młodych ludzi, tylko po prostu określonym narzędziem, określonym systemem, który zaczął budować naszą świadomość, zaczął wpływać na nasze zachowania. No i ostatni okres, no to mamy pandemię i w zasadzie to wszystko, co się dzieje, no powoli, można powiedzieć troszkę postpandemicznie. Zakładam, że już może powoli to się wygasza. Natomiast te nasze zachowania społeczne również się zmieniły, ponieważ w zasadzie w XXI wieku, jak i w XX nie mieliśmy tego rodzaju sytuacji. W związku z tym marki i w taki sposób są definiowane, marki 5.0, są pewnego rodzaju połączeniem kwestii technologicznych, które już są na bardzo wysokim poziomie, jeśli chodzi o marketing, i kwestii humanistycznych. I dlatego ja definiuję takiego patrona marki 5.0, jakim jest Leonardo da Vinci, czyli w zasadzie człowiek, który dokładnie łączył technologię i humanizm.
No jak to, ale przecież mamy XXI wiek. Leonardo da Vinci sprzed ponad 500 lat?
Dokładnie tak. Dlatego, że jeśli byśmy się wczytali w historię tego geniusza, to on jak gdyby bardzo dużą uwagę zwracał na to, co się dzieje w świecie przyrody i zauważał dokładnie ten mechanizm. Łączenie elementów humanistycznych z elementami technologicznymi. On po prostu to przekuwał na swoje umiejętności i na całą swoją twórczość. Do dzisiaj w zasadzie jest uważany za geniusza, jeśli chodzi o określone wartości, a o to chodzi w przypadku marki, budowania marki 5.0, o budowanie wartości, ale również umiejętności powiedzenia o tych wartościach po prostu innym. I to jest jak gdyby klucz.
Panie Jacku, zanim spróbujemy rozebrać na części pierwsze markę 5.0, to spróbujmy zrobić coś, co w Ocean's Eleven polegało na wyregulowaniu zegarków, czyli sprawieniu, że wszyscy są na tym samym poziomie.
Mhm.
Więc mimo, że to w pańskiej książce nie zajmuje największej części, to proszę pozwolić, że przejdziemy przez te marketingi od 1.0 do 5.0, żebyśmy wszyscy wiedzieli, na czym stoimy.
Jasne. Mhm. Okej.
Marketing 1.0 to był ten, gdzie w centrum uwagi był produkt, tak?
Dokładnie tak. To był ten marketing, który w zasadzie koncentrował się na tym, że proszek do prania miał prać, napój miał zaspokajać pragnienie, czyli mówiąc krótko na takich zupełnie podstawowych potrzebach, które zaspokajał określony produkt.
I to jest też ten, i to jest też taki element, tak?
Firmy w obszarze marketingu 1.0 koncentrowały się po prostu na produkcie, tylko i wyłącznie. I na reklamowaniu go, mówiąc krótko.
No i właśnie w taki sposób większość z nas, kiedy zaczyna myśleć o swoim produkcie, taką ma perspektywę rynku, czyli wyjdę, mam świetny produkt, który rozwiązuje jakiś istotny problem w życiu moich klientów, wyjdę na rynek i wszyscy się na ten produkt rzucą. A później następuje rozczarowanie, czyli jednak nie.
Tak. Tak, to nie wystarcza, mówiąc krótko.
Klienci... Słucham?
To nie wystarcza, mówiąc krótko, po prostu to dziś już się tak nie da działać.
Tak, i wtedy wchodzi cały na biało marketing 2.0, czyli klient w centrum uwagi. Już nie produkt, ale klient.
Tak, wchodzi, pojawia nam się rok 1967, profesor Philip Kotler, który publikuje pierwszą edycję swojej książki Marketing Management. Jestem w zasadzie równy wiekowi tej książki, bo też jestem rocznik 67. I to jest początek jak gdyby ustawienia klienta w centrum uwagi. Profesor Kotler powiedział: ok, masz fajny produkt, ale musisz skupić się na kliencie. I to był początek marketingu 2.0.
Ale ten klient, skupienie na kliencie polega w marketingu 2.0, że po prostu musimy wiedzieć, czego klient potrzebuje i jak utrzymywać lojalność klienta.
Tak.
Przez wiele lat no, rozwijany jest ten trend, ale nie ma jakiegoś wielkiego przyspieszenia, aż przychodzi marketing 3.0, czyli ledwie parę lat temu, kiedy zaczynają się zacierać offline i online. Zaczynamy żyć w świecie spójnego, jakby nieustannie przenikamy między online'em a offline'em. Rozumiem, że w tym momencie w centrum uwagi rozsiada się już nawet nie sam klient, ale tożsamość klienta.
Tożsamość klienta tak, pewne wartości tak, ale nadal obszar internetowy traktowany jest jako pewnego rodzaju narzędzie wspomagające. Czyli na przykład dużo przedsiębiorstw uważa w obszarze marketingu 3.0, że no, pojawił nam się internet, w związku z tym my będziemy wykorzystywać te narzędzia internetowe tylko i wyłącznie po to, żeby znowu wspierać sprzedaż albo na przykład badać zachowania klientów, czy badać ich potrzeby.
Ale no i nadchodzi moment, który marketerzy, wydaje mi się, czasem opisują jako era always connected, zawsze podłączony do internetu i to, rozumiem, jest w tej naszej nomenklaturze marketing 4.0.
Tak, tak.
Mamy już nie jednego klienta, nie tożsamość, tylko i wyłącznie tożsamość w centrum naszej uwagi, ale miliony tożsamości, bo ta wspólna tożsamość i taki insight, który można zrobić dla całego pokolenia, nagle rozpada się na miliardy insightów. Czy dobrze to rozumiem?
Tak. Tak, mamy sytuację, w której te światy łączą się ze sobą i w zasadzie każdy, kto dysponuje określonymi narzędziami internetowymi, może budować swoją własną społeczność i, jak to się mówi, monetyzować tę społeczność, czyli zamieniać tą społeczność w swoich klientów.
Czyli to jest świat baniek internetowych, to znaczy nie rozumianych nie jako spekulacyjne, tylko tożsamościowych baniek?
To, co się dzieje w świecie. Tak, tak to można określić. Ja wolę jednak sformułowanie pewnego insightu, czy wolę sformułowanie ekonomii behawioralnej, bo jednak bańka nam sugeruje, że jest to coś całkowicie hermetycznego I w zasadzie przyjęło się to określenie w świecie mediów, w kontekście konsumpcji mediów po prostu przez różne grupy społeczne, ale no, można przyjąć takie założenie, że twórcy internetowi budują po prostu swoje społeczności, wpływają na te społeczności i również no, wielu z nich zależy na tym, żeby te społeczności po prostu monetyzować, czyli zaczynają wytwarzać określone produkty i usługi. Natomiast również cechą tego marketingu 4.0 jest dążenie do tego, żeby współtworzyć ze swoją społecznością produkty i usługi, czyli jak gdyby zaproszenie do komunikacji nie tylko w kontekście hej, co słychać, tylko również w kontekście współtworzenia określonych wartości, które na przykład ta osoba czy ta marka będzie w stanie dostarczyć. Tak?
Jako osoba, która nie zajmuje się zawodowo marketingiem, myślę sobie, że to jest taka drabina, tylko wyobrażam sobie siebie jako przedsiębiorcę, który chce stworzyć markę. Wyobrażam sobie, że to jest taka spirala śmierci. Jest mi coraz trudniej. Zgodnie z tym, co słyszę o marketingu 4.0, już tu na tym etapie muszę mieć nie jedną strategię marketingową, a nie wiem, 1000 strategii, jeżeli w moim zainteresowaniu nie ma jakiejś wąskiej grupy klientów, tylko chcę adresować szeroko tę grupę. Czy w takim razie marketing 5.0 i marka 5.0 to już jest to piąty krąg piekieł, skoro już nawiązujemy sobie do renesansu, ale proszę zauważyć, że pan zaczął. Piąty krąg piekieł marketingowców i twórców marek?
Tak, to ja zacząłem. Tak, to jest tak, można powiedzieć, że jest to piąty krąg piekieł, natomiast umówmy się, cała historia z budowaniem marek przede wszystkim polega na tym, żeby firmy nie konkurowały ze sobą ceną, tylko konkurowały ze sobą wartością. W momencie, kiedy firmy...
Dobra, czyli jest to piekło z nagrodą, którą to nagrodą jest wysoka marża.
Tak.
Panie Jacku, pozwólmy sobie teraz na chwilę przerwy i zabierzemy się do tworzenia naszej marki według standardów 5.0 już za kilka minut, dobrze? Zostanie pan z nami jeszcze?
Oczywiście, do zobaczenia.
W takim razie zapraszam Państwa już za chwilę na drugą część programu Pieniądze z papieru. Pieniądze z papieru to jest program o książkach o biznesie, finansach i ekonomii. Dzisiaj próbujemy zdekonstruować markę 5.0, a w zasadzie wbić się przebojem na bardzo, bardzo, bardzo konkurencyjny rynek, na którym nie wystarczają już proste mechanizmy marketingowe. Jak <laughs> szybko, może trochę przesadziłem, jak skutecznie zbudować swoją markę tak, żeby pokochali ją klienci. Próbujemy dowiedzieć się tego razem z panem Jackiem Kotarbińskim, autorem książki Marka 5.0. Dzień dobry ponownie, panie Jacku.
Dzień dobry wszystkim jeszcze raz.
Jest taki fragment pańskiej książki, w której opowiada pan o zajączku, który zrobił świetny model biznesowy. Przed jego otworzył firmę, przed jego domkiem w lesie ustawiła się kolejka klientów. No i zapytany o to, jak zwabił tych klientów, odpowiedział: obiecałem, że każdemu, kto przyjdzie i da mi złotówkę, oddam 2 złote. I jak? No, biznes się kręci tylko nad rentownością, muszę jeszcze trochę popracować. Można wydać na marketing mnóstwo pieniędzy, nieograniczoną ilość pieniędzy, ale jak to zrobić, żeby te pieniądze, które do nas wrócą, okazały się większe niż te, które wydamy? Czy koncepcja marki 5.0 nam w tym pomaga, czy też wręcz przeciwnie, jak słyszę o skomplikowanych, znaczy słyszę, przeczytałem w pańskiej książce, trochę się przeraziłem tym poziomem komplikacji, z którym musimy podchodzić do klienta. Czy to oznacza, że nasze budżety marketingowe musimy przygotować na jakieś ogromne wzrosty?
Nie, należy przygotować nasze budżety marketingowe przede wszystkim na efektywność i to jest, myślę, słowo klucz. Ta efektywność w zasadzie oznacza, że na działania marketingowe czy na budżet marketingowy trzeba po prostu patrzeć z punktu widzenia inwestycji, z punktu widzenia zwrotu z inwestycji. Najczęściej czasami używam takiej metafory, kiedy handlowiec przychodzi do firmy, do księgowości, no to on zostawia tam fakturę przychodową. Natomiast kiedy przychodzi człowiek od marketingu, to najczęściej w tej księgowości czy w finansach zostawia fakturę kosztową. W związku z tym rodzą się pewnego rodzaju mity, że sprzedaż przynosi tylko i wyłącznie przychód, a marketing przynosi tylko i wyłącznie koszty. Mówiąc krótko, w Polsce, jeśli chodzi o polskie firmy, my dopiero się zaczynamy uczyć o tym, że marketing może być efektywny. Dopiero zaczynamy się uczyć, co to są wskaźniki marketingowe, co to jest zwrot z inwestycji. I to jest przede wszystkim poważne wyzwanie dla zarządów, dla prezesów zarządów, dla rad nadzorczych. Nie traktowanie marketingu w wymiarze kosztowym, tylko traktowanie ich w wymiarze takiej samej inwestycji jak kupno różnych środków trwałych. I to jest naprawdę, to jest klucz do zbudowania marki 5.0, która jest po prostu efektywna.
No tak, pan tutaj narzeka na to, że marketingowcy są postrzegani jako ci, którzy przepalają pieniądze, a nie przynoszą. Dyrektorzy finansowi z pierwszej ręki, znam to opowieści, czasem narzekają, że dyrektorzy marketingu bronią się przed tym, żeby być rozliczani z efektów, ponieważ woleliby być rozliczani z kreacji.
Zdekonstruujmy, trudne słowo, rozłóżmy na kawałki marketing 5.0, panie Jacku. Pan przywołuje w nim pewne wyliczenie za Sethem Godinem. Marketing 5.0 to po pierwsze taki marketing, który chce więcej, więcej udziałów, więcej klientów, więcej sprzedaży. Czy to nie jest, czy to jest coś nowego?
Marka 5.0 na swój sposób tak, dlatego że marka 5.0 dąży do ekspansji, tak jak każdy biznes dąży do ekspansji, ale dąży do ekspansji dzięki budowaniu wyników w kontekście wartości. Dlatego, że wartość marki 5.0, czyli dostarczanie produktów i usług, które są rzeczywiście ważne i istotne dla klientów, jest po prostu długofalowo korzystne dla wyników firmy. Natomiast mamy świat, w którym jest bardzo dużo ofert, bardzo dużo produktów czy bardzo dużo usług, które po prostu nas czasami wprowadzają w błąd dzięki narzędziom marketingowym. Ja dlatego często powtarzam, że to nie marketing oszukuje ludzi, tylko ludzie oszukują innych, wykorzystując narzędzia marketingu. I teraz, jeżeli ktoś ma wartościowy produkt, czy ma wartościową ofertę, to musi również w określony sposób pokazać jak gdyby się na rynku i to jest również marketing, tak? Umiejętność określonego dobrego spozycjonowania swojej oferty w kontekście klientów, tak?
Ale czy ja dobrze rozumiem w takim razie, że marka 5.0 to jest taka, która nigdy nie zadowala się status quo, czyli jeżeli jest tak, że myślę sobie, że moja marka jest na fajnym poziomie, ale nie potrzebuję się rozwijać, to nie jest ten obszar, czyli nie jestem w pozycji, w której zmierzam do marki 5.0, tak?
To może użyję tutaj tego sformułowania trójkąt trzech uśmiechów, co jest często określane marketingiem holistycznym. To jest sytuacja, w której marka 5.0 dąży do zadowolenia trzech głównych, jak by powiedzieć, par oczu firmy. Pierwsza para oczu to są inwestorzy, którzy dążą po prostu do tego, żeby cyferki były jak najwyższe, co jest naturalne, bo dążą do wysokiego zwrotu z inwestycji. Druga para oczu to są pracownicy i dostawcy, którzy dążą do tego, żeby otrzymywać określone wynagrodzenie, ale również, żeby mieć satysfakcję z wykonywanej pracy. I trzecia para oczu to są oczy klientów, którzy płacą za określone produkty i usługi. I teraz dążenie do równowagi, dążenie do sytuacji, w której te wszystkie trzy strony będą usatysfakcjonowane jak gdyby z wyników, jest pewnym takim idealnym stanem istnienia marki 5.0, która po prostu dostarcza wartości wszystkim tym jednostkom.
Marketing, który jest napędzany czymś lepszym, obietnicą czegoś lepszego, to jest kolejna składowa marki 5.0. Lepszego produktu, lepszego doświadczenia.
Obietnica jest dobra wtedy, kiedy obietnica jest wtedy dobra, kiedy może być spełniona. I teraz my często spotykamy się z taką sytuacją, że firmy obiecują różne rzeczy w kampaniach reklamowych, natomiast rzeczywistość okazuje się zgoła inna. To jest trochę inny świat, kiedy dążymy do sprzedaży jakiegoś produktu, a trochę jest inny świat, kiedy już podpisaliśmy umowę i na przykład jesteśmy obsługiwani przez biuro obsługi klienta. W związku z tym, dążąc do czegoś lepszego, dążąc również, może to zabrzmi zbyt górnolotnie, ale jednak do lepszego świata dla tych wszystkich trzech zaangażowanych stron w kontekście trójkąta trzech uśmiechów, a chcemy być po prostu lepsi, tak? Wychodzimy z takiego założenia, że rozwijając swoje biznesy, również dajemy coś dodatkowego. To jest dokładnie trochę odzwierciedlenie profesora Nasha, czyli rób to, co jest dobre dla ciebie w kontekście biznesowym, ale również to, co jest dobre dla innych.
Panie Jacku, czytając tę książkę, zastanawiałem się, komu ona ma bardziej pomóc. Ludziom, którzy zajmują się biznesem B2C, business to consumer, ludźmi, którzy zajmują się bardziej i tworzą marki B2B, business to business. I kiedy tak się zacząłem zastanawiać, to kilka stron dalej pojawił się zupełnie nowy akronim. H to H, human to human, czyli tak po polsku człowiek człowiekowi. Kim?
Zgadza się, dlatego że nawet jeśli jest business to business, nawet jeśli jest business to consumer, to zawsze jest to biznes robiony przez ludzi dla ludzi. I to jest również pewnego rodzaju wyzwanie w kontekście technologicznym, dlatego że my dzisiaj mamy już olbrzymie możliwości związane ze sferą technologii marketingowych, które mogą wpływać na klientów, które automatyzują określone procesy, które w bardzo silny sposób analizują nasze zachowania i znowu dzięki sztucznej inteligencji potrafią w określony sposób generować określone tak zwane triggery, które będą na te nasze zachowania wpływały. W związku z tym to jest jak gdyby klucz, tak, żeby zachować określoną równowagę również w tym kontekście technologicznym, taką równowagę humanistyczną.
Proponując, teraz zwracam się, panie Jacku, do naszych widzów, państwu tę książkę, mam świadomość, że no nie proponuję książki na jeden wieczór. To jest raczej książka, na którą trzeba poświęcić parę dobrych dni, mnóstwo smacznych anegdot od historii Samuela Colta i jego niezwykle przedsiębiorczej żony Elżbiety, która być może, chyba trochę zapomniana, ale być może to ona spowodowała, że dzisiaj znamy Colta, połączonych na jednej stronie z historią marki Freenow. To w ogóle ciekawe, polecam Państwu, jak panu Jackowi udało się to połączyć. Także szereg porad dotyczących tego, jak wymyślać sobie to, co większość osób jakby w pierwszej kolejności myśli, że to marka, czyli nazwa marki. Także szereg zabawnych przykładów, jak o tych nazwach myśleć, a jak nie. Książka na wiele, wiele wieczorów, ale mimo że troszeczkę się jej wystraszyłem, patrząc na wyzwania, które stoją przed marketerami, to myślę, że jeśli Państwo do tych wyzwań nie podejdziecie, to niestety te wyzwania podejdą i tak do Państwa. Marka 5.0, człowiek i technologie, jak tworzą wartość. Pan Jacek Kotarbiński, autor tej książki, był naszym gościem. Dziękuję bardzo, panie Jacku.
Dziękuję bardzo wszystkim.
I zapraszam Państwa na kolejne wydanie programu Pieniądze z papieru już niedługo.